That is why our country and our world has become so proliferated with entertainments, mass media, television shows, amusement parks, drugs, alcohol, and every kind of entertainment to keep the human mind entertained, so that you don't get in the way of important people by doing too much thinking.
Dlatego nasz świat jest tak nasycony wszystkim, co ogłupia. Programami telewizyjnymi, wesołymi miasteczkami, narkotykami, alkoholem. Wszystko po to, by osłabić nasze umysły. Wtedy nie przeszkadzamy swoim myśleniem przywódcom świata.
You had better wake up and understand that there are people who are guiding your life and you don't even know it.
Zrozumcie, że są ludzie, którzy kierują waszym życiem, choć wy o tym nie wiecie.
We're in a lot of trouble
Mamy kłopoty.
because you people and 62 million other Americans are listening to me right now because less than 3% of you people read books.
Bo wy i 62 miliony Amerykanów właśnie mnie słuchacie. Bo mniej niż 3% z was czyta książki.
Because less than 15% of you read newspapers.
Mniej niż 15 czyta gazety.
Because the only truth you know is what you get over this tube.
Bo jedyna prawda, jaką znacie, pochodzi z telewizora.
Right now, there is an entire generation that never knew anything that didn't come out of this tube.
Na świecie żyje już całe pokolenie, które swoją wiedzę zaczerpnęło wyłącznie z telewizji.
This tube is the gospel, the ultimate revelation.
Telewizja jest niczym Pismo Święte, niczym wyrocznia.
This tube can make or break presidents, popes, prime ministers.
Kreuje i obala prezydentów, papieży, premierów.
This tube is the most awesome goddamn force in the whole godless world.
To najpotężniejsza siła na całym pozbawionym Boga świecie i biada nam, jeśli wpadnie w ręce niewłaściwych ludzi.
And woe is us if it ever falls in the hands of the wrong people. And when the largest company in the world controls the most awesome goddamn propaganda force in the whole godless world, who knows what shit will be peddled for truth on this network.
Ta sieć należy do największej korporacji świata, kontrolującej najskuteczniejszą machinę propagandową, jaka istnieje. Nie wiadomo, co za kit nam wcisną.
So you listen to me.
Posłuchajcie.
Listen to me.
Telewizja nie mówi prawdy.
Television is not the truth.
Telewizja to wesołe miasteczko.
Television's a goddamn amusement park.
Cyrk, karnawał, wędrowna trupa akrobatów, bajarzy, tancerzy, pieśniarzy, żonglerów, tresorów lwów i piłkarzy.
Television is a circus, a carnival, a traveling troupe of acrobats, storytellers, dancers, singers, jugglers, sideshow freaks, lion tamers, and football players.
Pracujemy w branży zabijającej nudę.
We're in the boredom-killing business. But you people sit there day after day, night after night, all ages, colors, creeds.
Ale dla was, bez względu na wasz wiek, płeć i pochodzenie rasowe, jesteśmy całym światem.
We're all you know. You're beginning to believe the illusions we're spinning here.
Wierzycie w iluzję, którą pokazujemy.
You're beginning to think that the tube is reality and that your own lives are unreal.
Mylicie fikcję z rzeczywistością.
You do whatever the tube tells you.
Robicie wszystko, co wam powiemy.
You dress like the tube.
Ubieracie się, jecie, wychowujecie dzieci, a nawet myślicie zgodnie z przykazaniami telewizji.
You eat like the tube. You raise your children like the tube. You even think like the tube. This is mass madness, you maniacs.
To masowe szaleństwo.
In God's name, you people are the real thing.
Na miłość boską, wy istniejecie naprawdę, to my jesteśmy iluzją.
We are the illusion.
The last thing the power establishment wants is a conscious, informed public capable of critical thinking.
Rządzący nie chcą dobrze poinformowanego i samodzielnie myślącego społeczeństwa.